Siemanko, z tej strony Leszek, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeszcze przed oglądaniem chciałbym zachęcić Was, jeśli lubicie mój kanał i chcecie na nim zostać, do zasubskrybowania go i aby nie opuścić żadnego materiału, naciśnięcia tego magicznego dzwoneczka. No i jeśli film Ci spodobał, oczywiście zostawienia łapki w górę. Dzięki i miłego oglądania.
Babciu, to jest zajebiste!
Walkout. Mamy walkout. Co tym razem? Brazylia. Neymar! O kurde, piękny traf. Mamy Neymara. Ach, kurwa, ja mam szczęście ostatnio do tych paczek. Trzeci mój walkout. Kurde, mamy Neymara. Co tu? Rooney jeszcze się trafił. O Boże. I niech mi ktoś powie, że składów ze Squad Building Challenge nie opłaca się robić. Ja na tym najwięcej zarabiam. Ile on kosztuje, kurde? Ile on kosztuje? O, wow, to jest mój najlepszy traf. Chociaż trafiłem już Lacazette, Man of the Match. O kurwa, no jestem zarobiony 700 tysięcy coinsów minimum.
Zacznijmy od złotej paczki rzadkich kart. Jest walkout! Walkout na start! To będzie coś dobrego. Niezależnie co by to było, jestem zadowolony i uwaga! To jest Francja! To jest Pogba! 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 Paul Pogba! Co to jest za trafienie? Paul Pogba! Przed chwilą mówiłem, że chcę go w składzie i co? Trafiam Paula Pogbę w paczce! Wow! Świetna karta! Co się właśnie stało? Teraz to wygląda, jakbym to reżyserował. Paul Pogba! Przecież przed chwilą powiedziałem, że chciałbym Paula Pogbę w składzie i fajnie by było trafić coś, żeby budżet na tym koncie zasilić, a my trafiamy Pogbę w paczce! Co tu się stało w tym momencie?
Cięło się.
Walkout, tylko nie mów kto.
Walkout.
Tylko nie mów kto.
Dobra, nie powiem ci.
Ale warta karta dużo?
O!
Ja pierdzielę!
Ja pierdolę!
Ibra? Nie!
Nie! O kurde!
Lacazette! Ja jebie!
Lacazette.
Brawo, kurde, ale jesteś opie zarobiony w pytę. Zaraz ci sprawdzę, ile on kosztuje.
O!
Ja jebie, ale fart, pięknie.
Ale kurwa.
Jebany, 500 000. O chłopie.